Wydaje się ta akcja nie tylko praktycznym podejściem do tego, aby między pracownikiem i pracodawcą była taka jasna relacja, bo pracodawca potrzebuje, więc tu mamy pewien symbol, który pozwala nam od razu określić i wskazać, że to jest miejsce, gdzie może pracownik znaleźć swoje miejsce do pracy. Osoba bezrobotna, osoba poszukująca pracy. Natomiast pracodawca mógłby mieć taki standard ogłoszeń, które mógłby wiesić u siebie przed swoim biurem, przed swoją firmą i to by mógł być znak rozpoznawczy dla tych wszystkich, którzy szukają i jak również miejsce dla tych, którzy poszukują, czyli dla bezrobotnych i zmieniających pracę. Więc wydaje się ten symbol z czerwoną zawieszką oraz ten niebieski prostokąt mógł być takim ułatwieniem. Standard, który może być czytelny, estetyczny i pozwalać nam szybciej orientować się, a nie wczytywać się w jakieś czasami trudno rozczytalne, ręcznie pisane praca, uwaga. Więc tutaj mamy zatrudnię pracownika. Jest to jasny komunikat i też estetyczny, czytelny. Zachęcam do skorzystania.